Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. No i szukamy Kalksteina. Gdzie on jest? Śpi, menda.
Zejdź mi z oczu i nie wracaj tutaj.
Bywaj.
Nie wiem, co mam dalej robić. No, zrobiłem, co było trzeba i to teraz ostatnią sefirę jakąś mam zdobyć, ale nie wiem jak. Dom detektywa Raymonda, okej. Tam mam się udać, no to idę.
I piesek zmoknie.
Ojoj, biedny piesio.
Deszczóweczka dobrze robi na włosy.
Dom detektywa Raymonda. No i gdzie mam teraz iść na górę? Czy co?
Jesteś wreszcie.
Ano jestem.
Wiem już wszystko. Kalkstein współpracował z Baraniną. Mam na to niezbite dowody.
O co znowu chodzi?
Zwabimy ich w zasadzkę. To będzie niebezpieczne. Zbierz sprzęt, przygotuj się. Przyjdź, jak będziesz gotowy.
Pomyślimy.
Tak?
Chciałem spytać o dowódcę Gwardii Królewskiej, tego twardziela.
Widziałem go jakiś czas temu na mieście. Był zajęty kopaniem jakichś pederastów czy innych zboczeńców.
Jak to?
Tak to. Wszyscy w mieście wiedzą, że dowódca gwardii nienawidzi wszelakich dewiantów. A w szczególności ciot.
Rzeczywiście wszyscy wiedzą.
Tak?
Dostrzegam pewne luki w twoim rozumowaniu.
Wiedźminie, nie zrozum mnie źle, ale to nie jest moja pierwsza sprawa. Zbrodnia to mój żywioł. Siedzę w tym bagnie od lat. Znam się na tym, co robię. Ja ci nie podpowiadam, jak zabijać potwory, prawda?
Ja radzę sobie z zabijaniem potworów.
Zaręczam ci, że poradzę sobie z tym śledztwem.
Od jakiegoś czasu niepokoją mnie pewne fakty.
Mów śmiało, Geralt. Możesz mi zaufać.
Chodzi o ciebie. Mam wrażenie, że się zmieniłeś.
Mów jasno, bez owijania w bawełnę. Nie obrażaj się.
Chodzi o dziewczynki. Usłyszałem o tobie sporo plotek, naprawdę świńskich.
Wiem o tym. To zemsta baraniny. Prowadziłem śledztwo przeciw jego podwładnemu. Teraz chcą mnie ośmieszyć. Nie przejmuj się tym.
To znaczy, że nie korzystasz z usług panienek?
Daj spokój, Geralt, nie jestem święty. Zdarzyło mi się parę razy, ale żadnych świństw. To chyba nie problem.
Być może, ale to nie wszystko.
Tak?
Ostatnio mój medalion drga, gdy tu wchodzę.
Amulety ochronne. Muszę uważać. Zbiry salamandry mogą zaatakować w każdej chwili.
Drga naprawdę silnie.
Bo to nie byle jakie amulety. Zrobił je mak o stopniu mistrzowskim. To nie jakieś tam kości z penisa świętego Lebiody czy inny bazarowy chłam.
Być może, ale to nie wszystko.
Tak?
Mapa świata na ścianie? Zacząłeś interesować się polityką międzynarodową?
Warto wiedzieć, co się dzieje na świecie. Poza tym chodzi o wizerunek profesjonalisty. Postaw się w sytuacji klienta. Co sobie pomyślisz, patrząc na taką mapę?
Że bardzo interesuje cię granica redańsko-temerska. Widzę tam ślady po znacznikach.
Zapomniałem, wiedźmiński wzrok. Ale nie każdy jest wiedźminem. Normalny człowiek pomyśli sobie, to dopiero światowy człowiek, pewno pracował w wielu miejscach. I o to chodzi.
Być może, ale to nie wszystko.
Tak?
Muszę ostrożnie wybadać detektywa. A gdzie jest ta Sefira cała? Ja tu głównie dla Sefiry przybyłem. Nie mam miejsca. Czy u góry może ma tą Sefirę gdzieś? Gdzie jest ta Sefira? Dziwne. Dobra. Muszę się dostać na cmentarz, to jest podstawa. Czyli muszę iść do Talara. Podejrzewam, nie? No, czekaj, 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 co tu mamy? Podejrzany.
Do Talara muszę iść. Talar mi załatwi pozwolenie, mam nadzieję. Bo potrzebuję pozwolenia, bo inaczej się niczego nie dowiem.
Znów są jakieś pogromy?
Jak mawiał marszałek Raupen, dobry to martwe.
Panie Talar, potrzebny mi pan.
No.
Możesz załatwić mi wejście na cmentarz?
Ja mogę wszystko, ale nie chcę.
Może dasz się przekonać.
To kurewskie śledztwo zaczyna mnie męczyć.
Bywaj.
Ja pierdzielę. Ej, nie ma wyjścia na cmentarz przypadkiem? A poczekaj, ten może jeszcze. Vincent może mi to załatwi, co?
O co chodzi, Wiedźminie?
Załatwisz mi wejściówkę na cmentarz?
Nie widzę powodów, żeby ci pomagać w tej maskaradzie. Oskarżasz mnie i jeszcze chcesz pomocy?
W ten sposób udowodnisz swoją niewinność.
Nie ma chuja we wsi. Nie ma mowy.
Nie chciałem cię denerwować.
Już jestem spokojny. Nie będę ci pomagał w śledztwie, które prowadzisz na własną rękę. Tym bardziej, że rezultaty są mizerne.
Bywaj.
Nie, to dupy jesteście. Chyba że ja mam wejście, już nie pamiętam, kurde, o tym. No dobra, idę zobaczyć. A jak nie, no to muszę pogadać jeszcze raz z tym detektywem całym pięknym.
No, zanosiło się.
Szpada.
Czas na modlitwę.
Już wiem, co zrobię.
Wieczny ogniu wypełnij me serce.
Jest tu ten grabarz? Jest, dobra. Hildegarda. Zolsta.
Trochę powstałeś.
Biedna ja, nieszczęśliwa. Co mam począć? Nikt nie może mi pomóc.
Co się stało?
Mąż mnie nawiedza. Co robić?
Jak to nawiedza? W łożnicy?
Mąż nieboszczyk mnie prześladuje.
To zmienia postać rzeczy. Powiedz mi coś więcej, może będę mógł pomóc.
Co mam rzec? Mąż umarł miesiąc temu. Od tego czasu wraca jako duch. Nawiedza mnie w domu, jęczy w nocy, spać nie daje. Ale co najgorsze...
Słucham.
Najgorsze jest to, że o północy lata koło cmentarza. Głupoty o mnie wykrzykuje, oczernia, opinię psuje. Boję się, co ludzie powiedzą. Pewnikiem już mnie obgadują. Błagam, zrób z nim porządek.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale za takie zlecenie biorę 200 orenów.
200? Dużo strasznie. Co za świat, co za ludzie. Na cudzym nieszczęściu zarabiać. No, moja strata. Załatw to, a zapłacę.
Powiedz, gdzie cię znajdę, żeby odebrać należność.
Tutaj. Będę tu czekać codziennie w południe.
Trochę to kłopotliwe. Dlaczego nie mogę odebrać nagrody o dowolnej porze?
Zwariowałeś? Nie dość, że mąż nieboszczyk lata po ulicach, oszczerstwa wykrzykuje i psuje mi opinię, to mam jeszcze pokazywać się w towarzystwie odmieńca z mieczami na plecach? Powiedziałam, gdzie mnie znajdziesz.
Bywaj.
O matko.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Chcę wejść na cmentarz.
Nie da rady. Decyzja administracyjna była, żeby nie wpuszczać.
Co mam zrobić, żebyś zmienił decyzję?
Potrzebuję oficjalnej zgody od kapitana Majsa.
Nie dasz się inaczej przekonać? Może mogę ci jakoś pomóc.
Po prawdzie to możesz. Zadłużyłem się strasznie u Talara. Jeśli jakoś go przekonasz, żeby mi darował, dam ci klucz na cmentarz.
Bywaj.
Nie ma tu ogniska oczywiście, nie? Żeby się przespać. No ja czy musi być zawsze łatwo? Nigdy nie jest łatwo. Trzeba się kurde męczyć. Normalka. Dobra. No to załatwimy tego niespokojnego ducha.
Nudzę się.
Potrzebuję tylko ogniska.
Nowe talenty w ogóle mam. Trzy brązowe, jeden srebrny. Siła, zręczność, wytrzymałość, inteligencja. Siłę bym se poszedł. No i tak. I teraz brązowe mam. To daj to w sile to. Stalowe czy srebrne? No daj stalowe. Silne. Mamy ból i ból. Daj tak i elo. Do północy. Tak jest. Znaki na razie nie inwestuję, bo znakami się nie bawię. Na razie. Dobra, idę do tego ducha.
A co to?
Czymy, czy co tam się dzieje.
Z życiem!
Ale nie ma o czym gadać podczas takich kurde. O, jest jakiś duch. Upiór tak zwany. Tak, a ja sobie tak zrobię. Uuu, panie. Poszedł po całości teraz. Dobra. Południe przychodzi na tego. No nie można nic zabrać z nich. Czyli znowu muszę się przespać do południa, żeby pogadać z wdową. Więcej odcinka na przechodzenie będzie tutaj tak naprawdę niż cokolwiek zrobię.
Czyli muszę teraz tak. To dobra, odbiorę to do tego questa do końca, zrobię go, czyli odbiorę nagrodę za niego. I potem co? I potem idziemy chyba jeszcze raz do tego Raymonda. Muszę tą safirę zdobyć.
I jaja mnie swędzą.
Czuję, że
Południe ona jest, no to do południa dawaj.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Na cmentarzu, a gdzie?
Wieczny ogniu.
Wypełnij me serce.
Spać mi się chce.
To i spać, co za problem.
A cóż to?
Jest ta Hildegarda cała. A coś czuję, że ona mi nie zapłaci.
Bo jeszcze ktoś zobaczy nas razem.
Rozwiązałem problem z twoim mężem.
A gdzie dowód? Skąd mam wiedzieć, że prawdę mówisz?
Dowód? Jaki dowód? Przecież nie było o tym mowy. Czekam na zapłatę.
Ostatni grosz chcesz mi odebrać?
Ciszej. Przecież nie chcesz, żeby cię zobaczyli w towarzystwie Wiedźmina.
Żeby cię pokręciło! Bierz pieniądze i niech cię nie widzę!
No i gitara. Skończona.
Z życiem!
Dobra, idę teraz do tego Raymonda. Pogadam jeszcze z nim. Zrobię sobie zapis i będę wszystko wiedział.
Jestem wyczerpana.
Głodny jestem.
Schody na górę. Elo. 3, 2, 0. Nic tu się nie da wziąć. Poczekaj.
Bywaj.
Zrobimy tylko jeszcze taki myk. Wow, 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 ale lak miałem. Z dupy ci powiem.
Tak?
Wam powiem, o.
Podejrzewam.
Mów, Geralt.
Pasera Talara.
To faktycznie tajemniczy gość. Na pewno ma jakieś brudne sekrety.
Jak każdy.
Racja. Tylko czy jego sekrety nie są wyjątkowo paskudne? Dobrze byłoby wiedzieć, co ukrywa, ale moimi głównymi podejrzanymi pozostają Kalkstein i Baranina.
Podejrzewam
Mów, Ger.
kapitana Vincenta.
Mało prawdopodobne. Nawet jeśli maczał palce w uwolnieniu magistra, to jest tylko przekupnym gliną, nikim więcej.
Skoro bierze łapówki od salamandry.
A kto nie bierze? W tym mieście tylko ryby w jeziorze i to dlatego, że wszystkie pływają brzuchami do góry. To żaden dowód. Szkoda na niego czasu. Zajmijmy się lepiej Kalksteinem i Baraniną.
Bywaj.
Spoko, ciekawe, czy mi teraz oznaczyło ich? Nie.
Tak?
Jestem gotów zająć się baraniną.
Dobrze, dobrze. Musisz zniszczyć zbrojne ramię salamandry. Zabij go.
To nie będzie łatwe, ale spróbuję.
Dobra, mamy to. Mam zabić baraninę. Idziemy do baraniny w takim bądź razie.
Gdzie jest mój kot?
Głodny byłem, musiałem coś zjeść. Elo.
Muszę znaleźć sposób na tych półgłówków.
No dobra, właź.
20 renu specjalnie. Baranina. Mamy do pokonania.
Czego chcesz, biały wilku?
Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
Ja pierdzielę. Nie rozumiem teraz tego questa. Mam zabijać baraninę specjalnie? Po co? Ja nie chcę go zabijać. Przecież. Chyba niepotrzebnie z nim gadałem. Czy to wczytać. Jezu Chryste. Jeszcze raz. No nie chcę zabijać baraniny. Po co mam zabijać baraninę specjalnie? No nie mogę wejść przede wszystkim na cmentarz. To jest problem największy. Jedziemy. W takim bądź razie jeszcze raz. No jak teraz ze mną nie będzie chciał pogadać, to co ja mam zrobić?
Moje stare kości. O co chodzi? No dobra, właź.
O, jest baranina, dobra.
Czego chcesz?
Co słychać?
Stare
No i dupa, nic nie chcę tu wyjść. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić z tym questem. Matko, inaczej to musi być tak zagmatwane. Podejrzany talar, jeśli znajdę nowe dowody. Vincent ma jest to samo. Tajemnicza wieża. Jeszcze jeden potrzebuję, ale to ta menda ma ten jeden ostatni. Muszę skonfrontować tego moimi podejrzeniami, ale nie chcę sprowokować jego do akcji. Jeszcze nie teraz powinien starannie dobrać słowa. Muszę ostrożnie wybadać detektywa. To nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Carmen.
Dużo was Oczywiście.
A sporo. Miło cię.
Bywaj.
Dupa. Nie wiem, naprawdę. W tej chwili jestem normalnie cimny. Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Naprawdę. To jest sytuacja bez wyjścia teraz. Dom detektywa Raymonda. No to byłem tam, przeszukałem wszystko, ale nie ma tej Sefiry tam. Muszę mieć ostatnią Sefirę, żeby kuźwa ruszyć z tą misją. Tu nie ma żadnego, kurde. Dziwne. To jest szafka, nic więcej tu nie ma. Nie. On ma tą Sefirę zasraną ostatnią. Nie wiem. Nie wiem, skończę ten odcinek i popatrzę w necie, bo naprawdę jestem głupi w tej chwili. Nie wiem, co mam zrobić. Kuźwa, jeszcze się zbugowałem. Szybki jesteś.
O Jezu, no nie wiem, gdzie mam tego szukać, naprawdę. Zrobiłem to, co tam było trzeba. Golema zniszczyłem i co teraz? Tego nie wie nikt. Cały czas mi pokazuje, że ostatnio ma ten Vincent Miles i koniec. Poczekaj, ja zobaczę sobie właśnie ten glosariusz cały, gdzie to jest. Tu jest glosariusz. Dobra, no skończę ten odcinek i zobaczę, co mogę w następnym zrobić, no bo na razie nie wiem.
Za mało mi płacą.
Nie wiem, co mam na razie tu zrobić. Serio.
Spać mi się chce.
No dobra, to w tym momencie kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że pomimo tego podobał wam się. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie.
To ciekawe.
No i niestety widzimy się za tydzień z nierozwiązaną jeszcze niestety sprawą. Jeszcze do Talara mogę się przejść, zapytać się o właśnie jedną rzecz, no ale nic więcej, no bo co.
Co ja miałam zrobić?
Spróbuję jeszcze tylko raz u Talara.
Jak mawiał marszałek Raupenneck, dobry elf to ma...
Spróbuję. Talar, daj mi wejść na cmentarz. To by się wszystko wyjaśniło, jakbym wszedł tylko na cmentarz.
No to...
Wyjaśnij mi.
<laughs> Tajemnica.
Ustawi?
Jestem potrzebny zarówno kurew...
Ta.
No to jak kurwa...
Może napijmy się z nim. No już wszystkiego próbuję, łapię się każdego. Spróbujemy. Liczę, że mi dał to pozwolenie.
Diabli nadali.
Dawaj, próbujemy. No. Mam tu pełno tego jeszcze. Próbujemy. A próbuj. Ryzykuję już wszystko, no ale...
Oho.
Nieźle się z tobą, kurwa, pije. Nie powinienem, ale pokażę ci coś ciekawego. Trafiłem na taką książkę. Historię tajnych służb redańskich. <laughs> Wszyscy sądzili, że cholerny dokument przepadł bez śladu.
Co to mi dało?
Nie teraz. Nie teraz.
Mhm, zajebiście. Ja wyglądam jak... Dobra, to w tym momencie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, na razie, pa pa.